Mamy przyjemność zaprosić wszystkich Państwa do udziału w gali dziennikarskiej, podczas której zostaną wręczone nagrody najlepszym.
Najlepszym z najlepszych. Dobry wieczór Państwu, Anna Kolmer.
Dodam tylko, że Ania debiutuje dziś w roli prowadzącej galę, ale jest jednocześnie jej współorganizatorką jako przedstawiciel Stowarzyszenia Dziennikarzy Rzeczypospolitej Polskiej Pomorze Zachodnie. Dodam jeszcze, że współorganizatorem tej gali jest Szczeciński Oddział Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Ja nazywam się Paweł Wiśniewski. Dobry wieczór, zapraszamy.
Lista nominowanych w tym roku do nagrody dziennikarskiej była dość długa. Kapituła miała w czym wybierać, prawda, Piotrze? Z tego co pamiętam, do nagród dziennikarskich było nominowanych 28 osób, a do nagrody dziennikarzy 10 osób.
Tak, dokładnie tak. Że dobrze pamiętasz. Może przypomnę tylko nazwiska kapituły, która decydowała o tym, kto dzisiaj zbierze laury. Anię już Państwo poznaliście, Ania Kolmer, SDRP Pomorze Zachodnie, Beata Mikołajewska-Wieczorek, OTVP Szczecin, Adam Zadworny, Gazeta Wyborcza, Marek Klasa, Kurier Szczeciński. Ja reprezentowałem oddział szczeciński SDP Szczecin.
Proszę Państwa, przyszło nam wykonywać nasz zawód w bardzo trudnych czasach. Czasach tabloidyzacji mediów, trudności finansowych, a także rewolucji technologicznej. Dlatego tak ważna jest ta jedność dziennikarska, tak ważne jest wyznaczanie pewnych standardów, tak ważne jest docenianie naszej pracy. Ja myślę, że patrząc po tych nominacjach, 27 nominacjach, myślę, że z tym naszym szczecińskim dziennikarstwem, z naszymi szczecińskimi mediami nie jest tak najgorzej.
A teraz przed Państwem i dla Państwa zespół Kurkuma i Gwóźdź.
Kurkuma przed Państwem.
Wierz mi, nie było łatwo zatrzymać się od tak, spojrzeć na nas jakby z lotu śmigłowca. Muzyka nasz mały świat. Jest w niej krzyk, euforia i rozpacz. Nigdy nie jest wszystko jedno, nigdy nie wiem nic na pewno.
Teraz nominowani w kategorii Dziennikarz Roku 2012. Pierwszy nominowany Grzegorz Fedorowski. Dziennikarz, realizator filmów dokumentalnych. W dziennikarstwie chyba się nie obrazisz, Grzegorzu, od lat 30. W 1983 roku rozpoczął pracę w Polskim Radiu Szczecin, a od 1994 roku pracownik Szczecińskiego Oddziału Telewizji Polskiej. Jest reżyserem m.in. filmu Na Górze, który otrzymał wyróżnienie na Festiwalu Mediów w Łodzi, choć to nie jedyna jego nagroda. Zazdrośnicy mówią, że może nimi tapetować ściany.
Trio. Dlatego poproszę wszystkie trzy panie ze zdjęciami na wybieg. Joanna Tryniszewska, Joanna Klimowska-Kronik, Bartosz Jurgiewicz. Trio z telewizji Szczecin nominowane jest do Nagrody Dziennikarza Roku za, i tu można by wymieniać, proszę Państwa, ale wymienię tylko jedno, reportaż Podmuch Energii. Podmuch otrzymał nagrodę Srebrnego Delfina na ubiegłorocznym trzecim już festiwalu Cannes Corporate Media and TV Awards. Podmuch Energii opowiada o znaczeniu energii wiatrowej dla polskiej gospodarki.
A przed nami sylwetka kolejnej nominowanej osoby, a jest nią Mirosław Ostrowski. Absolwent filologii polskiej Uniwersytetu Szczecińskiego, z Telewizją Polską związany od 1994 roku. Reporter i, jak skromnie dodaje, współwydawca programów informacyjnych, także prowadzący sprawę polityczną. Prywatnie mąż swojej żony, redaktor Telewizji Polskiej Szczecin, tata Kuby i od niedawna współwłaściciel dwóch, na tę chwilę dwóch szaroburych kotów.
I tu, proszę Państwa, kolejny nasz kandydat, Ernest Saj. I tu muszę również zacytować jego samego, z jego wizytówki, którą nam napisał. Moja przygoda z telewizją, dodajmy, Szczecin, zaczęła się od łowienia krabów na Alasce. W 2006 roku na kutrze rybackim nagrałem swój pierwszy amatorski film. Po powrocie z wyspy Kodiak dokończyłem studia na Akademii Morskiej i postanowiłem sprawdzić się w telewizji Polskiej Szczecin. Ta przygoda trwa już 5 lat.
Nominowanych w kategorii Dziennikarz Roku 2012. Jarosław Dalecki. Od niedawna dziennikarz Radia Szczecin. Do niedawna, przepraszam. Od niedawna dziennikarz niezależny. Magister inżynier elektryk, specjalność automatyka procesów produkcyjnych. Autor wielu audycji radiowych, a do najbardziej znanych należą magazyn Biznes Serwis, magazyn komputerowy Trącić myszką i cykl słuchowisk Przygody małej myszki w świecie informatyki. Nieustannie nagradzany od 2003 roku.
I kolejna osoba nominowana, Monika Adamowska. Od zawsze Gazeta Wyborcza, dziennikarka wyczulona szczególnie na problemy społeczne, znawczyni problematyki służby zdrowia. Ostatnio pisze o kulinariach z równym sukcesem jak o służbie zdrowia.
Kolejny nominowany Andrzej Kraśnicki Junior. Dziennikarz związany z Gazetą Wyborczą, autor artykułów i książek, które odkrywają tajemnice Szczecina i okolic. W zasadzie zawsze mógłby je zaczynać zdaniem: uzbrojony w aparat i notatnik, ruszyłem. No i dalej w zależności od potrzeb, na przykład do podziemi Urzędu Wojewódzkiego, a tam zobaczyłem, gdzie w razie wojny będzie urzędował prezydent Szczecina.
Kolejny nominowany w kategorii Dziennikarz Roku 2012 Mariusz Rabenda, dziennikarz Gazety Wyborczej. Pracę w zawodzie dziennikarza rozpoczął w minionym wieku. Wcześniej zawodowo spełniał się na płaszczyźnie Human Resources, a jeszcze wcześniej był najzwyklejszym mechanikiem w szczecińskim porcie. Prywatnie ojciec dwóch synów, fan sportu i muzyki. I to tyle, co chcieliśmy przekazać i powiedzieć o Mariuszu Rabendzie.
Kolejny nominowany w kategorii Dziennikarz Roku 2012 to Cezary Aszkiełowicz. Fotoreporter związany z Gazetą Wyborczą. Laureat drugiej nagrody w kategorii Przyroda w prestiżowym konkursie Grand Press Photo 2012. Jury spodobało się jego zdjęcie piaskowej burzy w Niemczech, choć on sam mówi, że zrobił to zdjęcie przez przypadek. Życzylibyśmy sobie więcej takich przypadków.
Dariusz Staniewski. Nasz kolejny nominowany, dziennikarz z ponad 20-letnim stażem i podobno całkiem ciekawym dorobkiem. Pracował m.in. w Dzienniku Szczecińskim, Głosie Szczecińskim, Gazecie Wyborczej, a od kilku lat w Kurierze Szczecińskim. Znany z uszczypliwej kolumny Kurier Towarzyski, nałogowy wielbiciel kobiet, hucznych imprez towarzyskich, dobrej kuchni oraz polskiej kinematografii.
Kolejna nominowana osoba to dziennikarka Alicja Rucińska.
Studiowała polonistykę na Uniwersytecie Szczecińskim oraz dziennikarstwo w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. Pierwszy kontakt z dziennikarstwem miała w szczecińskim oddziale Gazety Wyborczej, a jeszcze na studiach trafiła do Telewizji Polskiej Szczecin na praktyki studenckie i tak została tam na parę ładnych lat, a od 2007 roku na trochę została w TVN24. W wolnym czasie ćwiczy jogę. Programu przed nami. Jeszcze raz podkreślam, że opisy nominowanych przygotowywali oni sami, bądź też koleżanki albo koledzy z redakcji.
Agnieszka Spirydowicz. Dziennikarka Kuriera Szczecińskiego od 13 lat. Specjalizuje się w służbie zdrowia, redaguje autorską kolumnę dotyczącą osób niepełnosprawnych. Mieszka w Policach wraz z mężem, również dziennikarzem Kuriera i synem. Agnieszka w wolnym czasie zamęcza się na siłowni, latem na rowerze, zimą na nartach.
Kolejny nominowany do tytułu dziennikarza roku 2012 to Artur Ratuszyński. Rocznik 73. Studiował politologię oraz ekonomię i zarządzanie. Bakcyla dziennikarstwa łyknął pod koniec liceum, współtworząc w 1991 roku program młodzieżowy na antenie Polskiego Radia Szczecin. Od 1993 roku w redakcji Kuriera Szczecińskiego. Obecnie kierownik działu miejskiego. Od ponad 10 lat specjalizuje się w kwestiach samorządowych i politycznych.
No i kolejny nasz nominowany, Mariusz Parkitny. W Głosie Szczecińskim od 13 lat. Zaczynał od pisania informacji o kotkach w białych skarpetkach i cenach opału. Teraz specjalizuje się w sprawach sądowych, policyjnych i prokuratury. Przygląda się też pracy radnych. Prywatnie lubi czytać książki, interesuje się motoryzacją i tańcem.
I ostatni nominowany w kategorii dziennikarz roku 2012 Rafał Molenda. Lubi grać w grę, najlepiej w jakąś wojskową. Rafał jest urodzonym komandosem, potrafi rozbroić każdą minę, w newsach oczywiście. Zna całe Wojsko Polskie, a całe Wojsko Polskie zna jego. Do tego pisze, gra na gitarze i śpiewa. Niektórzy uważają, że nawet ładnie śpiewa.
Decyzją kapituły dziennikarzem roku 2012 został redaktor Głosu Szczecińskiego Mariusz Parkitny.
Zapraszamy pana redaktora na scenę.
Prosimy do nas.
Pozwólcie Państwo, że jeszcze odczytam krótką laudację. Za dziennikarską dociekliwość i bezkompromisowość w ujawnianiu korupcji i nadużyć, za piętnowanie w życiu publicznym nepotyzmu i obłudy, za konsekwentne przypominanie osobom ze świecznika władzy, że ich obowiązkiem jest godne wypełnianie misji społecznej, za pokazywanie czytelnikom Głosu, że można wykonywać ten zawód rzetelnie i zachować wierność zasadom.
Mariusz Parkitny, dziennikarz Głosu Szczecińskiego, dziennikarz roku.
Dziennikarz roku Dla nas.
2012. Specjalna nagroda.
Nagrodę wręcza Agata Rokicka, ubiegłoroczna zwyciężczyni tej kategorii.
Czas na fanfary.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Proszę, proszę, nie macie dzisiaj głosu.
Gratulujemy i zapraszamy na miejsce.
Teraz czas dla fotoreporterów i dla dziennikarzy. Czy jest pan zaskoczony werdyktem?
No kompletnie jestem zaskoczony, nawet tak, że przed chwileczką dostałem godzinę przed imprezą, dostałem informację, że mam się jakoś ubrać, nawet spinek od mankietu nie zabrałem, także proszę nawet tego nie pokazywać. Strasznie jestem zaskoczony i chciałem podziękować, bo uważam, że jeszcze dużo pracy przede mną tak naprawdę i mam nadzieję, że ta nagroda zmobilizuje mnie do tego, żebym był jeszcze bardziej aktywny. No i mam nadzieję, że komisja się nie pomyliła w wyborze.
To jeszcze jedno pytanie. Czy aktywny to znaczy, że jeszcze bardziej będziemy gnębić polityków?
Jest, nie. Panie marszałku, słowo gnębić to nie. Ja tu nie chciałbym się wymądrzeć, ani nic takiego robić, natomiast tu jeden z naszych widzów, czytelników powiedział, no, żebyśmy ten obiektywizm zachowali i to myślę, to będzie to, czego wszyscy od nas oczekują.
Obiektywnie. I tego obiektywizmu, myślę, możemy życzyć.
No oczywiście, że możemy, chyba nawet musimy życzyć. Także jeszcze ostatnie pytanie. Czy ta kaczka jest ciężka? No bo przecież nie chodzi mi o fizyczny ciężar, ale o taką odpowiedzialność. No bo to chyba nie koniec kariery.
No ja mam nadzieję, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Ta kaczka oczywiście jest ciężka. Ja chciałem tylko tak na koniec, jeśli mogę jeszcze... A w zasadzie gdybyście mi powiedzieli wcześniej, to bym przygotował jakieś przemówienie, bym mówił krócej, a teraz będę mówił długo. Chciałem powiedzieć taką rzecz, że zadzwonił do nas ostatnio czytelnik i powiedział tak, że czyta te gazety różne i w czasach dawnych nie było tylu jakby takiej niestaranności, czy jakkolwiek to nazwać, było ogólnie.
Nie wiem, czy będziesz mógł mówić tak długo.
I ja sobie tak sobie myślę, tak jak teraz, tak mi przyszło do głowy, tak na gorąco, że fajnie by było, żeby ten nasz czytelnik zadzwonił za jakiś czas i powiedział, panowie, jest całkiem nieźle. To myślę, że tego sobie i może tutaj państwu życzę.
No to ja dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Tym samym
Upijają się, żeby nie móc się obronić. Ty i ja.